Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na vloga, bo doszły mnie słuchy, że część z Was trochę tęskni za żyćkovlogami, możecie dać znać, jeżeli jesteście w tej grupie, więc pomyślałam, że spędzimy sobie dzisiaj razem dzień. Zaczniemy klasycznie oczywiście od kawusi, od pytań od Was, właściwie od jednego pytania, czy też jednej kwestii, no bo pomyślałam, że ja się zawsze bardzo rozgaduję, więc trzeba to troszkę zwinąć, że tak powiem. I dostałam wiadomość o takiej treści. Polecę Wam książki albo zrobię ranking, ale oczywiście bez uwzględniania moich patronatów. Dlaczego? Czy nie na tym polega patronat, że się go poleca i o nim mówi? Nie pamiętam, co jadłam na śniadanie, a mam pamiętać, jakie książki dana osoba objęła patronatem. Nie musisz pamiętać, kto objął ksi- jaką książkę patronatem. Myślę, że jak ja bym miała wymienić wszystkie książki, którą patronowałam przez tyle lat, to mogłabym jakąś zgubić po drodze. Jesteśmy wszyscy tylko ludźmi, a ja jestem człowiekiem ze sklerozą. Natomiast czy nie na tym polega patronat, że się go poleca i o nim mówi? No, na tym polega patronat, tylko to mówienie trzeba wyważyć. Oczywiście mówię ze swojego doświadczenia, z tego co widzę w internecie, nie wypowiadam się za wszystkich twórców, ale może być na przykład tak, że przy określonych polecajkach albo przy jakimś rankingu patronaty po prostu nie pasują. Tematycznie nie pasują na przykład, bo dane książki, na przykład w zestawieniu ulubionych danego roku, najlepszych danego roku, były inne książki lepsze. Bo wiecie, oceniając patronat, oceniamy dany tekst. Czy nam się podoba, czy nie, czy chcemy się pod nim podpisać, czy nie. Nie mamy porównania, że hmm, za trzy miesiące może dostanę jakąś lepszą propozycję, więc temu nie będę patronować, bo może się pojawić coś lepszego. Oceniamy tylko to, co mamy w danym momencie przed sobą. Może się zdarzyć na koniec roku, że te patronaty były super, ale były super w swojej kategorii, były super w swoim momencie, ale na przykład po roku od przeczytania nie zostały w nas aż tak bardzo, jak inne tytuły, które przeczytaliśmy w danym okresie, o którym rozmawiamy. Więc to mogą być przyczyny. Może być taka przyczyna, że ktoś po prostu świadomie zostawia te patronaty na boku, żeby powiedzieć o nich w innych okolicznościach na przykład, a robiąc taki ranking chce pokazać inne książki, które zasługują na uwagę. Bo nie wiem, czy wiecie, ale odbiorcy bookmediów, widzowie, są bardzo marudni i bardzo ciężko jest ich zadowolić. Bardzo łatwo natomiast jest dostać komentarz pod tytułem ciągle polecasz te same książki. Te książki już nam wyskakują z lodówki, powiedz o czymś innym. Czy też niby dwieście książek rocznie, ale gdzie są te inne tytuły, skoro ciągle mówisz o tym samym?
Nie chcę już oglądać Twoich materiałów, nie muszę włączać Twoich filmów, bo nie musisz nic mówić, a ja i tak wiem, które książki będziesz polecać właśnie w kategorii tych ulubionych. Więc widząc takie komentarze, naprawdę trzeba się zastanowić nad tym, w jaki sposób mówimy o tych książkach i wyważyć to, bo najchętniej o tych ulubionych książkach, o tych najlepszych, o tych patronatach, o tym, co nas zachwyca, najchętniej mówilibyśmy na okrągło. Tylko wtedy Wy mówicie, że no już mam dość tej książki, wyskakuje mi zewsząd, nie, nie będę jej czytać, nie planuję jej czytać, bo za dużo tej książki jest wszędzie. Jak mówimy trochę mniej, to słyszymy, że za mało mówimy o swoich patronatach, powinniśmy mówić o nich więcej. Jak mówimy o książkach starych, to słyszymy, że za mało jest o książkach nowych. Jak mówimy o książkach nowych, to czytamy komentarze, że za mało jest o tych książkach starszych, o tych topkach Empiku to mówią wszyscy, powiedz o czymś innym. Naprawdę ciężko jest dogodzić odbiorcom i naprawdę czasami ciężko jest wyważyć to, ile o danym tytule można powiedzieć. No i też jest ograniczona liczba rzeczy, którą można powiedzieć o danym tytule, żeby nie zaspoilerować. Więc jak o jakimś patronacie na przykład mówimy w recenzji, w podsumowaniu miesiąca, w zapowiedziach, na Instagramie, na TikToku, gdzieś tam, gdzieś tam, no to kończy się pula określeń, których można użyć. Jak książka nam się nie podoba, łatwiej jest się nad nią poznęcać trochę, wytknąć jakieś błędy, jakieś wady. W przypadku książki, która nas zachwyca, ciężko jest o tym mówić, zwłaszcza jeżeli chcemy zachęcić do lektury, a nie opowiedzieć całej fabuły. Streszczenie fabuły zawsze będzie to samo. To, co nas zachwyciło w przypadku konkretnej książki, zawsze będzie to samo. Nie możemy, nie wiem, zrobić sobie listy w czasie czytania, że okej, mam pięć rzeczy, które mi się tutaj szczególnie podobały w tym tytule, więc o pierwszej powiem na YouTubie, no o drugiej powiem na TikToku, o trzeciej napiszę na Instagramie, o czwartej wspomnę w podsumowaniu miesiąca, a piątą gdzieś upchnę pomiędzy wierszami, jak ktoś zapyta o polecajkę. W którymś momencie po prostu się wysprzęgamy z tych sposobów określania zachwytu, sposobów streszczania fabuły, określeń, których możemy użyć, żeby Was zachęcić, ale nie zrazić, żeby nie było za dużo, ani za mało, żeby nie powiedzieć za dużo i nie zaspoilerować, ani też nie powiedzieć za mało, żebyście nie uznali, że to jest kolejna książka, jedna z wielu, na którą nie warto zwracać uwagi. Więc wiecie, z tymi patronatami, z tym mówieniem o książkach dobrze, to nie jest wcale taka prosta sprawa. Podobnie jak w moim przypadku ze streszczaniem się z wypowiedzią, miało być jedno pytanie, a znowu tutaj siedzimy pewnie kwadrans. Więc ja się teraz zabieram do pracy, zamykam tutaj te Wasze pytania, zabieram się do pracy i zamierzam też skorzystać z tego, że dzisiaj jest darmowa komunikacja miejska, podjechać do centrum, załatwić parę rzeczy, więc zabiorę Was ze sobą.
No i jak zwykle poszłam z myślą, że za chwilę wrócę, minęło pół dnia, ale przynajmniej wszystko załatwiłam. Miałam spotkanie, potem musiałam odebrać książki w bibliotece, więc mam tu całą taśkę nowych książek, ale nie mogę Wam ich jeszcze pokazać. Ale chyba mogę powiedzieć, dlaczego nie mogę ich jeszcze pokazać, bo już chyba kiedy oglądacie ten film, to ja już o tym mówiłam na Instagramie. Otóż w tym roku przy okazji Festiwalu Książki w Opolu zostanie zorganizowany, czy został zorganizowany konkurs na młodzieżowy debiut, na debiut Young Adult, w którym będziemy wybierać najlepszą książkę dwa tysiące dwudziestego czwartego, najlepszy debiut młodzieżowy. No i zostałam powołana do kapituły tego konkursu, to znaczy będę siedzieć w jury z znaną pisarką i z dyrektorką biblioteki tutaj naszej opolskiej, oddziału młodzieżowego. Będziemy właśnie wybierać tą najlepszą książkę, więc teraz w najbliższych tygodniach tych właśnie do festiwalu muszę te wszystkie książki przeczytać. Tutaj jest część tego właśnie, co mnie czeka. Dzisiaj przyniosłam chyba pięć, tak, dzisiaj przyniosłam pięć tytułów, dwa już mam, dwa czy trzy jeszcze mają się pojawić, więc trochę tego czytania mnie czeka, ale wiecie, no mega się cieszę, to jest ogromna, ogromne wyróżnienie, w ogóle ogromna też nagroda dla mnie, takie docenienie. Dostałam, słuchajcie, na papierze, że jestem ekspertką, <laughs> że się znam i że właśnie w ramach te, tego zaangażowania w promowanie literatury, czytelnictwa i tak dalej, no jestem właściwą osobą, żeby decydować o tym, która książka w zeszłym roku była najlepsza, który debiut, więc to mnie bardzo cieszy. No i między tymi właśnie spotkaniami, między tymi rzeczami, które musiałam pozałatwiać, udało mi się w końcu usiąść na spokojnie i coś poczytać, na co ostatnio nie miałam czasu. No i wybór padł na Córkę z Paryża, bo zaczęłam parę tygodni temu, dotarłam do setnej strony i nie mogłam skończyć. Nie mogłam znaleźć czasu, żeby po prostu książkę skończyć, więc jak zwykle pomocne było pójście do kawiarni, zamówienie sobie kawusi, zamówienie sobie brownie bez cukru. Okazuje się, że coś takiego robią, co bardzo doceniam. No i po prostu dokończenie książki, kiedy nikt nie przeszkadza i nikt głowy nie zawraca. Więc akurat miałam godzinkę, żeby sobie poczytać, udało mi się książkę skończyć. To jest kolejny tom w cyklu Utracone córki Soraya Lane, po córce z Włoch, córce z Grecji, córce z Kuby, córce z Genewy. To jest córka z Paryża, czyli tom piąty. Motyw jest ten sam, czyli mamy londyński dom Hope, czyli takie miejsce, w którym niezamężne kobiety mogły przyjść do tego miejsca, urodzić dziecko, tam generalnie miały dobrą opiekę, no i właścicielka prowadząca ten dom Hope pomagała im, tym dzieciom znaleźć rodzinę adopcyjną, jeżeli matka sobie tego oczywiście życzyła.
No bo tam pojawiały się kobiety w różnych trudnych sytuacjach życiowych, które niekoniecznie mogły wychowywać dziecko na przykład samodzielnie, albo pojawiały się w takich okolicznościach życiowych, w których po prostu nie mogły zatrzymać tego dziecka przy sobie, więc Hope właśnie pomagała zorganizować tą adopcję w sposób jak najlepszy i dla tych matek, i dla dzieci. No i spadkobierczyni właścicielki tego miejsca odnalazła w podłodze takie skrzyneczki, szkatułki, do których schowane były jakieś drobiazgi, które miały naprowadzić te adoptowane dzieci, gdyby one oczywiście tego chciały, na ślad swoich biologicznych rodzin. No i w związku z tym, że do tych rodzin nie udało się dotrzeć jakby bezpośrednio do tych dzieci, no to potem kolejne pokolenie dostaje te, te pudełeczka. No i w każdym tomie śledzimy jedną kobietę, która odkrywa tajemnicę swojej rodziny. No i tutaj główną bohaterką jest Blake, kobieta, która nie za bardzo się w sumie wyrywała do odkrywania tych sekretów rodzinnych, nie było jej to do niczego potrzebne, ale wtedy pomyślała, że to jest dobry pomysł na cykl artykułów, ponieważ jest dziennikarką, no i jej szefowa szukała jakiegoś dobrego tematu, jakiegoś takiego cyklu, który zainteresuje odbiorców ich strony internetowej, żeby generalnie móc dalej to pismo utrzymywać. Przejście na ten rynek cyfrowy, do odbiorcy cyfrowego miało być nową szansą właśnie dla tego magazynu, więc kobieta zaczyna się interesować tym, co było w tym pudełku, zaczyna opisywać tę swoją podróż, a ta podróż prowadzi ją do Francji, ponieważ w pudełku, które otrzymała, znalazł się szkic jakiejś sukni, projekt sukni z jakimś podpisem, którego ona nie była w stanie rozpoznać, oraz fragment materiału. No i szuka osób, które będą się trochę znały na modzie tych lat, powiedzmy dwudziestych, trzydziestych dwudziestego wieku, które będą ją w stanie naprowadzić na ślad jej rodziny. To się dzieje współcześnie, natomiast w drugiej linii czasu mamy historię Eweliny, kobiety, która goni za marzeniem. Jest właśnie pasjonatką mody, marzy o tym, żeby projektować, o tym, żeby szyć. Natomiast okoliczności, w których się rodzi i jej rodzina, no, nie zachęcają do tego, żeby taką ścieżką podążyła. Ona się jednak nie poddaje i bardzo wcześnie dowiadujemy się w książce, że wyjeżdża ze swojego rodzinnego domu, właściwie z niego ucieka, ponieważ ojciec chce na niej wymusić konkretny styl życia, powiedzmy. Więc ona stwierdza, że ona woli to swoje marzenie, tą swoją wizję, wyjeżdża do Paryża i tam próbuje się realizować, ponieważ jej marzeniem jest pojawiać się w jednej linii z Coco Chanel. Jej marzeniem jest właśnie zapisać się na kartach historii jako wybitna projektantka i realizuje to swoje marzenie, próbuje je osiągnąć po, krok po kroku, mimo tego, że na jej drodze stają różni mężczyźni, którzy teoretycznie chcą jej pomóc osiągnąć te szczyty swojej kariery, ale w rzeczywistości stają się też miejscami dla niej ograniczeniem. No i właśnie z jednym z tych mężczyzn ona się wiąże, no i to doprowadza do tego, że mamy szkatułkę właśnie w domu Hope. Oczywiście to jest jasne, że te dwie bohaterki są ze sobą związane, więc kwestia jest tylko tak naprawdę tego, w jaki sposób. No i to odkrywamy na kartach książki, tego Wam oczywiście spoilerować nie będę.
Koncepcja jest bardzo zbliżona do wszystkich pozostałych tomów w tym cyklu, nie ma tutaj niczego nowego, nic Was właściwie tutaj nie zaskoczy. Może tylko to, że pojawia się perspektywa Hope przez moment, właśnie tej właścicielki tego domu Hope, która um, tworzyła to miejsce przyjazne kobietom, które um, urodziły dzieci. Natomiast właściwie to jest dokładnie ten sam schemat, według którego idą wszystkie pozostałe tomy. Napisane jest to ładnie, to jest bardzo plastyczne, to jest bardzo takie żywe i faktycznie czuć, że francuskie. Wszystkie właściwie tomy w, w tym cyklu są takie bardzo namacalne i wydają się faktycznie tętnić życiem tego miejsca, które jest opisywane. Ja generalnie tę serię bardzo lubię, dużą przyjemność sprawiają mi kolejne tomy, natomiast kiedy przeczytałam już serię Siedmiu Sióstr Lucindy Riley, która jest oparta na bardzo podobnym pomyśle, czyli na historiach różnych kobiet, które odkrywają swoją historię i swoją przeszłość, to ta seria wydaje się troszkę bardziej płytka. Bo w serii Siedem Sióstr był jeden taki motyw łączący wszystkie bohaterki. Tam przez wszystkie te tomy ciągnęła się jakaś zagadka dotycząca tożsamości Pasalta, dotycząca tego, w jaki sposób one są ze sobą związane, w jaki sposób zostały wybrane do adopcji właśnie przez Pasalta, co je ze sobą łączy i tak dalej. Natomiast w serii właśnie Utracone Córki nie ma tego punktu wspólnego, to znaczy mimo tego, że to jest piąty tom, to tego elementu łączącego nie widać, nie licząc oczywiście tego domu Hope, nie licząc tego początku fabuły, od którego w historii każdej z bohaterek wychodzimy. Więc to się dobrze czyta, to jest bardzo przyjemne, to jest lekkie, to jest taka, wiecie, przyjemna, szybka lektura, która niczego od Was tak naprawdę nie wymaga, nie jest zawiła, nie jest skomplikowana, nie ma pościgów i wybuchów, jest po prostu miłą i przyjemną obyczajówką, bardzo klimatyczną, ale właśnie mając już porównanie, widzę to, że Siedem Sióstr miało większą głębię. Tam się więcej działo, to było bardziej rozbudowane. Te książki w serii Utracone Córki wydają się bardziej odrębne od siebie. Można je czytać tak naprawdę w niezależnej kolejności, jak sobie tam wybierzecie poszczególne tomy, sugerując się absolutnie czymkolwiek chcecie, czy to kierunkami, w które ruszają bohaterki, czy okładkami, czy czymkolwiek. Możecie sobie wybrać dowolny tom i od niego zacząć. A jednak w historii Siedmiu Sióstr tam kolejność czytania miała znaczenie, bo widzieliśmy losy poszczególnych sióstr gdzieś tam na drugim planie. Te tomy są od siebie odrębne, można je czytać niezależnie od siebie, więc jeżeli może szukacie czegoś takiego jak Siedem Sióstr, co wypełni Wam lukę po tamtej serii, macie ochotę na coś podobnego, to Utracone Córki mogą być tą odpowiedzią, bo to są naprawdę jakościowe, przyjemne książki. Jeżeli szukacie czegoś równie głębokiego, równie skomplikowanego, no to Utracone Córki są troszkę prostsze, są takie bardziej banalne w swojej kreacji całej fabuły. Te historie są takie, wiecie, no prostolinijne, powiedziałabym. Zawsze się pojawia jakiś wątek romantyczny, zawsze się pojawia jakiś drobny element zagadkowy. Mamy ten podział na wydarzenia teraźniejsze i wydarzenia przeszłe. Czyta się to dobrze, ale pytanie, jakiej głębi oczekujecie? Jeżeli czegoś takiego lżejszego, no to Utracone Córki. Jeżeli czegoś takiego poważniejszego, z głębszą zagadką, która łączy wszystkie tomy, no to lepszą e, opcją będzie Siedem Sióstr. Ale obie te serie są naprawdę dobre i czytam obie z przyjemnością. Już właściwie Siedem Sióstr przeczytałam, więc zostały mi tylko teraz Utracone Córki do końca.
Kolejny tom, czyli tom szósty, to będzie chyba Córka z Argentyny, z tego co widziałam zapowiedzi, więc już pomału wyczekuję. No bo wiecie, Paryż jest taki bardziej nasz, w sensie jakoś sobie łatwiej to wyobrazić, wiadomo mniej więcej tak popkulturowo, nawet jak ktoś nie był w Paryżu, jakiego klimatu oczekiwać. Natomiast w Argentynie większość z nas prawdopodobnie nie była, więc jestem ciekawa, jak autorce uda się oddać właśnie tamten klimat. I chciałam powiedzieć, że tyle w temacie książek, ale bym skłamała, bo mam tutaj jeszcze wielką pakę. Też od Albatrosa. Paczkę wielką, ale lekką. I zastał mnie z nią kurier na przystanku. Słuchajcie, pierwszy raz odbierałam paczkę na przystanku. Miałam nadzieję, że to będzie coś małego, co będę mogła zabrać ze sobą, ale niestety z tym do miasta pojechać nie mogłam, więc też mi się poprzesuwały wszystkie plany na dzisiaj. Więc otworzymy sobie razem i zobaczymy, co tam ciekawego w środku. No i już rozumiem, dlaczego ten karton był taki duży. Po prostu paczka była rozwalona, więc pewnie na, nie wiem, sortowni ktoś ją przepakował, żeby dotarła do mnie w miarę w całości. No i chyba się nie do końca udało, bo widzę już, że książka trochę ucierpiała, ale nic, przeczytać się i tak ją będzie dało. A ta książka to jest Rodzeństwo Moy Hengren, o którym mówiłam Wam ostatnio w zapowiedziach. Czekałam na tą pozycję, więc na pewno niedługo się zabiorę i też będę Wam pewnie o niej opowiadać. Moa Hengren fenomenalnie pisze o relacjach rodzinnych. Nawet jeżeli te książki nie są idealne i nie są takimi moimi, wiecie, pięciogwiazdkowymi historiami, to bardzo doceniam to, że po lekturze one zostawiają w głowie coś do myślenia. Jakąś taką refleksję, coś do zastanowienia się, do przemyślenia swoich też relacji rodzinnych, właśnie w kontekście wątków, o których książki traktują. Więc na pewno o tym tytule niedługo Wam opowiem. I chyba w tej paczce jest coś jeszcze. Tak, w paczce są jeszcze kwiatki. Relacje z najbliższymi są jak piękne kwiaty, które warto pielęgnować. No więc co? Więc będę musiała się chyba pobawić w małego ogrodnika i wyhodować niezapominajki. Posadź nasionka w doniczce, podlewaj, obserwuj, jak rośnie twoja niezapominajka. No to zobaczymy. Ja mam dwie lewe ręce do kwiatów, u mnie nawet sztuczne kwiatki potrafią zdechnąć, ale zobaczymy, może akurat niezapominajkom uda się wyrosnąć. Pies wyspacerowany, obiad zjedzony, zmywarka wstawiona. Jeżeli słyszycie jakieś buczenie w tle, można ogłosić w końcu weekend, można odpocząć. I będę odpoczywać przy puzzlach. Wróciłam ostatnio do układania puzli. Wczoraj skończyłam enjoyki. To są to moje w ogóle drugie enjoyki. Nad pierwszymi siedziałam dwa tygodnie. Bardzo ciężko się je układało, mimo tego, że jakość jest super i wzór też nie był jakiś szczególnie skomplikowany, ale wszystko było pastelowe, więc trochę się pomęczyłam. Natomiast te były takie w sam raz na jednego audiobooka, dosłownie na dwa posiedzenia.
Kupiłam ostatnio na Vinted za jakieś, nie wiem, czterdzieści czy pięćdziesiąt złotych. Właściwie za pięćdziesiąt, ale w komplecie z tymi, czyli z ekstremalnymi. Nie ma krawędzi i jest pięć niepasujących elementów do całego zestawu. Tysiąc sztuk takie, takie pączki, donaty. Ale dzisiaj nie pączki, bo dzisiaj chciałam skończyć klify, kosmiczne klify. Dostałam jakiś czas temu od marki Adawoo, to jest polska marka produkująca puzzle drewniane. Dostałam właśnie opcję wybrania sobie kilku wzorów, żeby przetestować, sprawdzić, móc Wam opowiedzieć. Wybrałam sobie wzór Kosmiczne Klify, mgławica Karina, pięćdziesiąt na trzydzieści centymetrów, dwieście sześćdziesiąt pięć sztuk, ale nie myślcie, że to jest mało, bo za chwilę Wam pokażę, jak one wyglądają w środku. Drugi wzór, na który się zdecydowałam, to jest Magia książek, format A cztery, sto dziewięćdziesiąt dwie sztuki i trzeci wzór oczywiście kot w rozmiarze L, taki kot mandala, trzydzieści dwa na dwadzieścia i pół centymetra, sto sześćdziesiąt sztuk. Ten mandalowy kot jest nieregularny z zewnątrz, to znaczy to nie jest ramka prostokątna, w którą układacie kota, tylko całe puzzle układają kształt kota. Ma też nieregularne puzzle, nieregularne poszczególne elementy. Niektóre to są w ogóle małe wycięte zwierzątka, które gdzieś tam obrócone, wiecie, włożone między inne, układają razem tego kota. Dla mnie to były dwa odcinki serialu, bo oglądam i układam jednocześnie, więc to było takie idealne, idealny poziom skomplikowania, że cały czas miałam poczucie, że robię jakiś progres, że nie jest to niewykonalnie trudne, ale też nie ułożyłam tego w piętnaście minut, więc wiecie, żeby, żeby nie było, że nie ma zabawy, tak? Więc zabawa jest. Jakość w ogóle bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. To nie jest jakaś, wiecie, tania chińszczyzna, te kolory są naprawdę bardzo nasycone, bardzo wyraziste. Nie ma problemu z tym, żeby się gdzieś tam wkładać niewłaściwe puzzle w nie te miejsca, co trzeba, więc bardzo fajne pierwsze było moje doświadczenie z tymi puzzlami. Także to był pierwszy wzór, który układałam. Potem ułożyłam właśnie ten wzór z książkami. On już był trochę trudniejszy. Postaram się Wam go pokazać, bo mam jeszcze go ułożonego na jakichś zbliżeniach, na przebitkach. Tutaj jest taka technologia jeden puzzle. Wszystkie puzzle, nie licząc tej prostokątnej ramki oczywiście, są tego samego kształtu. Są dokładnie identyczne, więc każdy puzzle pasuje w każde miejsce. Trzeba bardzo mocno zwracać uwagę na obrazek, a w związku z tym, że ten obrazek jest bardzo powtarzalny, w sensie wszędzie mamy stosy książek i to nie jest tak, że na przykład niebieska książka jest tylko w jednym miejscu, to można faktycznie powkładać te puzzle nie tam, gdzie trzeba, a jak się już raz włoży i nie zauważy tej pomyłki, to potem, wiecie, można ułożyć całą resztę obrazka i na końcu się zorientować, że coś jest nie tak i przekładać wszystko. Nie powiem, że wiem to z doświadczenia. I tutaj już faktycznie spędziłam dużo więcej czasu. Puzzle mają niby tylko format A cztery i niby tylko te sto dwadzieścia, sto dziewięćdziesiąt dwa elementy, ale siedziałam chyba ze cztery albo pięć odcinków serialu, takich wiecie, czterdziestopięciominutowych, żeby ułożyć całość, bo jak już wszystko miałam prawie poukładane, to się okazywało, że coś jednak nie w tym miejscu, co trzeba. Ale nie jest to na tyle frustrujące, żeby gdzieś strasznie męczyło w czasie układania, więc też y, jakość i, i wszystko jak najbardziej było tutaj na swoim miejscu. Dobrze się bawiłam w czasie układania. No i największym wyzwaniem z tych wszystkich są właśnie te puzzle kosmiczne.
No bo można powiedzieć, że w miarę różnorodny obrazek, tak? Mamy odcięcie wyraziste, niebieski, taki żółtawy, czerwony i ciemny tu w rogach. Tylko że te puzzle mają bardzo specyficzne kształty. A mówiąc o nieregularnych kształtach, mam na przykład na myśli coś takiego. To nie są puzzle, wiecie, typowe, o typowych nieregularnych kształtach, tylko one są geometryczne. Każdy puzzle jest inny. Wydaje się, że mogą pasować i że nie powinno być problemu z dopasowaniem właściwego miejsca, skoro są tak charakterystyczne, ale one się nie zazębiają jak standardowe puzzle. Nie jest tak, że jak włożycie, to już wiecie, że ten puzzle się stąd nie ruszy, tylko układając te puzzle są cały czas ruchome, dopóki wszystkie puzzle w danym obszarze się nie zablokują ze sobą. Jakby nie łączą się oczywiście na stałe, ale dopóki wszystkie nie są włożone w to miejsce, w które trzeba, to cały czas nie ma pewności, jakiego kształtu brakuje. No i przy tak nietypowych kształtach mózg po prostu nie do końca działa tak, jak powinien i nie jest w stanie wypełnić tej luki, która, która jest gdzieś tam w puzzlach, nie jest w stanie wypełnić tego konkretnym kształtem. No i nie wiadomo, czy to będzie pojedynczy kształt, czy to będzie kilka puzli, które dopiero ten kształt ułożą. Więc to, co mam tutaj jeszcze w pudełku, to jest to, co mi zostało do ułożenia. Taką linię graniczną między niebieskim a czerwonym już ułożyłam, w sensie ten środek tutaj. I to mi zajęło, tylko ten środek zajął mi trzy i pół godziny praktycznie. Więc jeszcze dużo, dużo przede mną. Mam nadzieję, że uda się to zrobić dzisiaj i to jest właśnie plan. Na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, to jest bardzo pozytywne doświadczenie, bo nie układałam nigdy wcześniej puzli drewnianych, nie miałam do czynienia z czymś takim, ale naprawdę jakość, cięcie, nie ma tutaj absolutnie żadnego uszkodzonego puzla, nie trafiłam na nic, co by nie pasowało, wszystkie zestawy były kompletne, w każdym zestawie też jest, no to nie będzie akurat dobrze widać tego, ale w każdym zestawie jest też, żebym nie podarła, jest folia, którą możecie nakleić na tył ułożonych puzli. Jeżeli nie chcecie układać ich wielokrotnie, to można je sobie zakleić i już zostaną. Folie są docięte do kształtu poszczególnych puzli, więc nie trzeba się bawić samodzielnie. No, generalnie bardzo pozytywne doświadczenie. Tak jak mówię, nie układałam wcześniej tego rodzaju puzli, ale bardzo dobrze się przy nich bawię i faktycznie czuję, że jest jakość, jest odpowiednia dawka zabawy do ceny. Wszystko dla mnie gra. A w związku z tym, że puzzle dostałam od firmy, to jak prawdziwa influencerka mam też dla Was kod rabatowy. Na hasło kat vloguje, pisane łącznie dużymi literami, jest dwadzieścia procent rabatu i darmowa wysyłka do siedemnastego kwietnia. Więc jeżeli macie ochotę któryś z tych wzorów, które ja układałam, również ułożyć, albo macie ochotę poszukać sobie czegoś innego w ofercie firmy, to jest okazja, żeby wykorzystać. Jak jesteście puzzlowi, to myślę, że będzie Wam się bardzo przyjemnie układało.
A ja teraz właśnie kończę te kosmiczne klify, które mi spędzają sen z powiek i no, trzy godziny ten wąski pasek, to nie wiem, ile mi jeszcze zajmie ułożenie góry i dołu, ale wkręciłam się ostatnio w oglądanie serialów, oglądanie dziewięć jeden jeden, takiego telefonu alarmowego, wiecie, serial proceduralny, strażacy, paramedycy i tak dalej. Wkręciłam się w oglądanie tego, więc w sumie czym dłużej będę układać, tym dłużej będę mogła oglądać. Jest weekend, można korzystać z wolnego.
A jeszcze zanim zacznę układać, to pokażę Wam, jak wyglądają te puzzle, jeden puzzle. Puzzle mają ten kształt i wszystkie elementy mają ten kształt. Więc wszystkie elementy, tutaj ten pasuje, wszystkie elementy pasują dokładnie we wszystkie miejsca. No jest spora zabawa z układaniem tego, ale taka satysfakcjonująca zabawa.